Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza niedziela jest nazwana Niedzielą Radości. Ta nazwa pochodzi od pierwszych słów antyfony na wejście. Raduj się, Jerozolimo, zbierzcie się wszyscy, którzy ją kochacie. Cieszcie się wy, którzy byliście smutni. Weselcie się i nasyćcie u źródła waszej pociechy. Wzywa ona do radości ze zbawienia stającego się udziałem tych, którzy w chrzcie otrzymują nowy wzrok wiary i mogą odkrywać świat, patrząc na niego przez pryzmat Boga. Otwarcie oczu pierwszych ludzi po grzechu pierworodnym doprowadziło ich do zamknięcia się na Boga i do poznania wzajemnego pożądania bez uszanowania godności tej drugiej osoby. W przypadku niewidomego, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia, to Jezus otwiera mu oczy, aby następnie doprowadzić go do rozpoznania w sobie Syna Człowieczego. Liturgia czwartej niedzieli Wielkiego Postu prowadzi nas do odkrywania chrztu, dzięki któremu człowiek otrzymuje nowy wzrok. Może na siebie spojrzeć w nowym świetle, jakim jest wiara. Dzięki niej może stać się udziałem człowieka pojednanie, jakiego Bóg dokonał w Chrystusie i o którym wspomina również w modlitwach. Ona uzdalnia nas również do tego, by nasze myśli zawsze były godne Boga, a nasza miłość ku Niemu. Boże, Ty oświecasz każdego człowieka na ten świat przychodzącego. Oświeć nasze serca światłem swojej łaski, aby nasze myśli zawsze były godne Ciebie, a nasza miłość ku Tobie szczera.